Ale to było przeżycie w tej prokuraturze. <laughs> Zapytałem się ich, czy chcą się więcej dowiedzieć. Nie byli zainteresowani. Dokładnie. Także co chcieli się dowiedzieć? Nazwiska wszystkich moich doktorantów i magistrantów. Tak. Ja powiedziałem, że nie. Ja nie mogę podawać nazwisk swoich byłych studentów, bo pracują w bardzo ważnych pozycjach w NASA, w, w różnych firmach. A poza tym powiedziałem, że ambasada amerykańska powiedziała mi, żeby nie dawać nazwisk. Pan prokurator, jak to? To pan się konsultował z ambasadą? A ja mówię, wie pan, tak się składa, że jestem obywatelem amerykańskim. <laughs>